Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kanale Michał Nowak dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i robimy tapetę na walentynki. Walentynki? To walentynki! Ale to polecam na walentynki. Nie, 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 nie. Chcę zrobić tapetę. Dowolną. Okej. Okej. Mamy tapetę. Teraz trzeba zrobić. Zapisuję. Michał Nowak dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dobra, mamy to napis. Wybramy kolor na czerwony. Dobra, mamy zrobić tu. Dobra. Dobra. Teraz jeszcze walentynki dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dobrze, mamy to. Ups. Teraz jeszcze poprawić, ale to mhm. Przesuniemy o kilkanaście sekund i robimy. Dobra, serdecznie dziękujemy.